Miasto, aglomeracja, region. Perspektywy, szanse i zagrożenia. Stanowiska, opinie, głos mieszkańców. Porozmawiajmy o Zielonej Górze. W każdy poniedziałek o dwunastej trzydzieści na dziewięćdziesiąt siedem i jeden F M. Wokół miasta.
Aurelia Daszyńska przy mikrofonie. Znajdujemy się przed wejściem na teren kąpieliska H dwa Ochla. Przyjechaliśmy, żeby sprawdzić, kiedy kąpielisko będzie w pełni otwarte na mieszkańców. Chodźcie, zobaczymy, jak to teraz wygląda. Dariusz Stemplewski, Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji. Znajdujemy się przy największej niecce na kąpielisku H dwa Ochla. Wszystko jest przygotowane. Kiedy startujecie? Kiedy będzie można się wykąpać?
Dzień dobry Państwu. Dokładnie tak, jesteśmy przy największej niecce. Ona ma około dwa tysiące metrów kwadratowych. Mimo wcześniejszych jakichś dywagacji, czy ona jest aby nie za mała, zeszły rok pokazał, że jednak ona spełnia oczekiwania nawet w tym takim najbardziej, w momencie, kiedy jest największa liczba osób. Nie było przysłowiowego bycia w wodzie na śledzia. To jest po pierwsze. Po drugie, tak naprawdę czekamy na odpowiednią aurę, obserwujemy pogodę z racji tego, że te nocki jeszcze są chłodne, w ciągu dnia jest w miarę ciepło, natomiast ta woda musi nabrać jeszcze odpowiedniej temperatury i wtedy wszystkie atrakcje wodne będą już gotowe do użytku.
To jaka temperatura musi się utrzymać w nocy, żeby to kąpielisko już w pełni zaczęło działać?
Ja myślę sobie, że w momencie, kiedy temperatura będzie około, tak myślę sobie, piętnastu stopni, to byłaby taka odpowiednia temperatura, żeby zachować ten, ten poziom temperatury wody na, na naszym obiekcie w taki sposób, żeby mogli przychodzić ci najmłodsi i móc tutaj faktycznie pospędzać czasu w tych atrakcjach wodnych, a nie wskakiwać na sekundkę i później podręcznik.
Czyli patrząc na prognozę pogody, wszystko wskazuje na to, że pod koniec tygodnia kąpielisko powinno ruszyć.
Chcielibyśmy tego, naprawdę obserwujemy pogodę i myślę sobie, że to jest troszeczkę teraz takie wróżenie z fusów, natomiast jeżeli tylko dwa, trzy, cztery dni okażą, okażą się w najbliższym czasie, że ta temperatura będzie się faktycznie utrzymywała na takim wyższym nieco poziomie, to my już czekamy w blokach startowych, żeby móc to udostępnić dla rodzin, ponieważ sami też mamy dzieciaczki, sami mamy, sami mamy swoje rodziny i chcielibyśmy, żeby faktycznie jak najszybciej to wszystko ruszyło.
No właśnie, skupmy się na tych wszystkich atrakcjach wodnych, które znajdują się na terenie kąpieliska H dwa Ochla. Poza tą dużą niecką, co jeszcze oferujecie?
Jest jakby królowa tego obiektu, czyli sześć zjeżdżalni, które są dostosowane w zależności do tego, kto jakie preferuje, że tak powiem, umiejętności zjeżdżania w tej wodzie, bo jest szybsza, wolniejsza, bardziej wymagająca, jest zjeżdżalnia, w której można zjechać na pontonach we dwóch. Więc to jest taka, bym powiedział, królowa tego obiektu, jeśli chodzi o atrakcje wodne. Jest też splash park, dla dzieciaczków i, i taki plac wodny, więc to jest takim, to są takie główne atrakcje, jeśli chodzi o atrakcje wodne. Wiadomo, jest też ten basen rekreacyjny, gdzie, gdzie dzieciaczki mogą się również z rodzicami tutaj pokąpać, a dla takich wytrawnych pływaków są nawet przygotowane tory do pływania.
I poza tymi atrakcjami wodnymi jest jeszcze sporo innych atrakcji tutaj dla mieszkańców, z których można już korzystać od kilku dobrych tygodni. Mam tu na myśli między innymi park linowy.
Dokładnie tak, jest park linowy, który ma około dwieście metrów, ale to nie jest tylko park linowy. Przede wszystkim takim dla nas pozytywnym zaskoczeniem było to, że nawet w takim, bym powiedział, okresie martwym, kiedy były powyłączane te atrakcje wodne, bardzo dużo ludzi przychodziło, żeby tutaj pospacerować, przychodziło tutaj swoimi pociechami, żeby się troszeczkę odprężyć na placu zabaw. Korzystali z boiska do gry w padla, korzystali z, z tych atrakcji, które tutaj oferuje plac zabaw, więc naprawdę jest tutaj co robić, można bardzo fajnie spędzić ten czas. Jest też strefa chill-outu, która jest jakby widocznie odosobniona, gdzie można faktycznie sobie się można położyć, odpocząć i, i od tego zgiełku i tutaj takiego gwaru, który jest na plaży.
Zapraszacie od wtorku do niedzieli.
Zapraszamy od wtorku do niedzieli, więc stali bywalcy są, napływają też nowi, więc naprawdę czekamy tylko, żeby ta aura była odpowiednia na to, żebyśmy mogli wystartować ze wszystkimi atrakcjami.
Jeżeli chodzi o godziny, w jakich tutaj będzie można przyjść i skorzystać z tych atrakcji, czy one się zmienią w momencie, kiedy uruchomicie już baseny, czy już te godziny, które są ustalone, pozostają?
Tak naprawdę te godziny, które są w tym momencie, one zostaną ewentualnie do delikatnej, do delikatnej zmiany, tak żeby móc jak najbardziej trafić właśnie dla odbiorców i pododbiorców. Chciałbym tylko zaznaczyć, że my się cały czas jakby uczymy też tego obiektu. On zdał egzamin w sposób bardzo dobry w stosunku do, do zeszłego roku. Około stu czterdziestu tysięcy osób odwiedziło nasz obiekt, więc wiemy, że ten obiekt jest jakby no, strzałem w dziesiątkę dla rodzin i dla dzieciaczków. Więc naprawdę też wychodzimy naprzeciw różnym takim podpowiedziom ze strony rodziców, jaki byłby ten poziom, jeśli chodzi o godziny, najlepszy, żeby naprawdę wyjść naprzeciw dla rodzin, dla rodziców, którzy no, pracują, i, i, ale żeby, żeby mo- mogli po prostu przyjść tutaj w odpowiednim i dogodnym momencie dla siebie.
A przypomnijmy te godziny?
W tym okresie letnim od poniedziałku będzie obiekt czynny od godziny trzynastej do dwudziestej, a od wtorku do piątku od godziny dziesiątej do godziny dwudziestej i w weekendy od godziny jedenastej do godziny dwudziestej.
Jeszcze chciałam zapytać o te karty wstępu, bo w ubiegłym roku było tak, że warto było wyrobić sobie kartę zgranej rodziny i czy w tym roku również będziecie brali to pod uwagę?
Oczywiście tak, jeśli chodzi o kwestię ceny i, i możliwości wejścia tutaj na obiekt, absolutnie nic się nie zmienia, więc myślę sobie, że też to jest taka dobra informacja dla tych wszystkich, którzy mogli mieć różnego rodzaju wątpliwości, czy te ceny będą podwyższone y, lub cokolwiek się zmieni. Y, uspokajamy wszystkich, y, ceny zostają i możliwość wejścia y, z tymi kartami, które obowiązywały w zeszłym roku, nadal będą obowiązywać.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Dariusz Stemplewski, Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Zielonej Górze.
Dziękuję bardzo.
Z kąpieliska H dwa Ochla przenieśliśmy się na teren Wojewódzkiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Drzonkowie. Ze mną jest Anna Sulima-Jagiełowicz, wicedyrektorka Wojewódzkiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
A spotykamy się, żeby porozmawiać o tej wodnej ofercie WOSiR-u. My znajdujemy się przed Niecką, która już niebawem również będzie dostępna dla mieszkańców.
Tak, Niecka pięćdziesięciometrowa olimpijska ruszyła już od dwudziestego szóstego maja, natomiast tutaj czekamy, aż pogoda nam wyznaczy termin na otwarcie tej niecki rekreacyjnej i serdecznie zapraszamy. Pływalnia nasza jest czynna od poniedziałku do piątku w godzinach siódma dwudziesta pierwsza, w sobotę od ósmej do dwudziestej i w niedzielę od dziesiątej do osiemnastej. Jeżeli pogoda dopisze, wówczas te bloki czasowe niedzielne będziemy, wiadomo, rozszerzać, aby dać możliwość e, wszystkim klientom e, skorzystania tutaj z naszego e, obiektu i serdecznie już dzisiaj zapraszamy.
Niecka już jest wypełniona wodą. Jaka temperatura musi się utrzymywać, żebyście właśnie zaprosili pierwszych mieszkańców do skorzystania z waszej oferty?
Wiemy z doświadczenia, że nie, jeżeli nie jest gorąco, nie ma skwaru, to wówczas tutaj niestety ta niecka nie cieszy się zbyt dużym zainteresowaniem. Jednak nasi klienci chcą ciepełka i wówczas, jeżeli pogoda na to pozwala, to, to, to korzystają właśnie z tego obiektu. Musi być bardzo ciepło, około dwudziestu pięciu, od dwudziestu pięciu stopni wzwyż, aby tutaj właśnie klienci chętnie przychodzili i spędzali czas. My mamy tak, raz, że uzdatnianą wodę, to, to wiadomo, dwa, mamy podgrzewaną wodę. To nie jest tak, że nasza woda w, w pływalniach jest podgrzewana przez słońce, a ona jest również podgrzewana przez system, także zawsze ona jest przyjemna. I, i bez względu właśnie, można powiedzieć, na warunki atmosferyczne można tutaj popływać i skorzystać z tego obiektu, do, do czego namawiamy i zachęcamy. Także jak tylko przyjdzie ta naprawdę fajna pogoda i, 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 i pozwoli nam, aby uruchomić tą nieckę, to będziemy to czynić i Państwa serdecznie, serdecznie zapraszamy.
Tak jak pani powiedziała, od dwudziestego szóstego maja czynny jest już basen olimpijski. Jak ta oferta wygląda?
Jeżeli chodzi o pływalnię olimpijską, to ona jest czynna tak jak Będzie pływalnia rekreacyjna. Funkcjonujemy od poniedziałku do piątku od godziny siódmej do godziny dwudziestej pierwszej, w sobotę od ósmej do dwudziestej i w niedzielę od dziesiątej do osiemnastej. Na naszej stronie w w w kropka drzonkow kropka p l znajduje się taka duża czerwona strzałka. Wchodzimy w tą strzałkę, wówczas wyświetlają nam się wszystkie obiekty i te wytłuszczone godziny, oczywiście wchodzimy w pływalnię olimpijską, później jak zacznie funkcjonować pływalnia rekreacyjna, to wówczas również z tego harmonogramu też korzystamy, ale teraz mówimy o pływalni olimpijskiej pięćdziesięciometrowej. Wchodzimy w pływalnię olimpijską, każda wytłuszczona godzina to jest do dyspozycji Państwa, także w, w, w każdym tym bloku czasowym można realizować swoje pasje i korzystać z pływalni. Pływalnia olimpijska pięćdziesięciometrowa, dziesięć torów, także tutaj słyszę od każdego klienta, że tylko czeka na ten czas, kiedy my otworzymy właśnie ten basen, także serdecznie zapraszamy, on już jest do Państwa dyspozycji. W tym tygodniu, cały tydzień, praktycznie od dzisiaj rozpoczynają się Mistrzostwa Europy w pięcioboju nowoczesnym i gdzieś tam możliwość korzystania będzie, ale troszeczkę ograniczona, bo, bo wiadomo, że te zawody to nie są zawody typowe pływackie, tylko to są pięcioboiści, gdzie mają do realizacji pięć konkurencji, także to będą takie bloki godzinne, gdzie pływalnia nie będzie dostępna, natomiast te pozostałe godziny będą do Państwa dyspozycji.
W ubiegłym sezonie po raz pierwszy otwarto kąpielisko H dwa Ochla i to było dla Was pewnie duże wyzwanie, ale później chyba klienci się podzielili. Część przyjeżdżała właśnie tutaj do Drzonkowa, a część do Ochli.
Dokładnie tak było. Ten pierwszy okres, gdzie ruszyła H dwa Ochla, to, to widzieliśmy, to, to, to tutaj nie będę oszukiwać, widzieliśmy, że, że tutaj była zdecydowanie mniejsza ilość klientów, ale każdy chyba chciał spróbować, bo, bo ci nasi klienci, za co serdecznie, serdecznie dziękujemy, wrócili do nas i, i już byli z nami do końca sezonu letniego.
Patrząc na prognozy pogody, wszystko wskazuje, że ta temperatura będzie się już utrzymywała powyżej dwudziestu, dwudziestu kilku stopni, czyli możemy spodziewać się tego, że za kilka dni pojawi się informacja na Waszej stronie internetowej, że zapraszacie właśnie tutaj?
Oczywiście tak będzie. Jeżeli faktycznie będą to bardzo ciepłe dni, my jesteśmy gotowi, praktycznie tylko tutaj wokół Niecki została kosmetyka, ale jeżeli chodzi o, o wodę, jesteśmy przygotowani i możemy w każdej chwili otwierać ten obiekt.
Anna Sulima-Jagiełowicz, Wojewódzki Ośrodek Sportu i Rekreacji. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję ślicznie. Wszystkiego dobrego, dobrego dnia Państwu życzę.
Zaprezentowaliśmy Wam dwie pływalnie, jedną w Ochli, drugą tutaj w Drzonkowie. Sami skorzystacie już niebawem z tej oferty, trzeba tylko trzymać kciuki, aby pogoda się poprawiła. Przypomnę, że pływalnia w Drzonkowie czynna będzie od godziny siódmej do godziny dwudziestej pierwszej.
Miasto, aglomeracja, region. Perspektywy, szanse i zagrożenia. Stanowiska, opinie, głos mieszkańców. Porozmawiajmy o Zielonej Górze. W każdy poniedziałek o dwunastej trzydzieści na dziewięćdziesiąt siedem i jeden F M. Wokół miasta.